Choroba jest jednym z najtrudniejszych doświadczeń życia człowieka, a jej głównym źródłem jest cierpienie, które zawsze jest tajemnicą. Czy cierpienie ludzkie ma sens? Jak wspierać ludzi chorych, cierpiących? Aleksandra Kłos-Skrzypczak, Polskie Stowarzyszenie Obrońców Życia Człowieka. Zapraszam na kolejny odcinek projektu LIFE. Kolejny rok z rzędu obchodzimy Światowy Dzień Chorego. Święto, które papież Jan Paweł II ustanowił w rocznicę objawień fatimskich oraz w rocznicę zamachu na swoje życie. Temat choroby i cierpienia stanowi osobiste świadectwo papieża, człowieka, który w duchu wiary chrześcijańskiej solidaryzował się z chorymi, cierpiącymi na całym świecie. Papież w swoim nauczaniu wielokrotnie odnosił się do kwestii chorych, podkreślając ich godność oraz rolę cierpienia. Podkreślał, iż choroba nie umniejsza wartości człowieka, a wręcz przeciwnie, może być okazją do odkrycia głębszego etosu międzyludzkiej solidarności. W jednej z homilii Jan Paweł II mówił, iż cierpienie ludzkie zawsze jest tajemnicą i bardzo trudno człowiekowi samemu przedzierać się przez jego mroki. Dlatego papież wielokrotnie nawoływał do solidarności z tymi, którzy cierpią. Wzywał do współczucia, wsparcia i podkreślał, że Kościół powinien być solidarny z tymi, którzy doświadczają bólu i trudności. Podczas jednej z audiencji wspominał, że poprzez solidarność można przezwyciężyć nienawiść i wrogość, które często towarzyszą cierpieniu. Wszak współodpowiedzialność wpisuje się w zakres postawy chrześcijaństwa, a miłość bliźniego winna obejmować także tych, którzy zmagają się z cierpieniem i chorobą. Ważnym elementem wsparcia jest modlitwa, która przynosi pocieszenie nie tylko chorym, ale również jednoczy wspólnotę wiernych w trosce o tych, którzy cierpią. Modlitwa ma moc uzdrawiającą i jest wyrazem miłości i solidarności z cierpiącymi. Papież dostrzegał w chorych nie tylko osoby potrzebujące pomocy, ale także nauczycieli, którzy poprzez swoje cierpienie mogą prowadzić innych do głębszego zrozumienia siebie, innych oraz relacji z Bogiem. Zdaniem profesora Władysława Sienkiewicza, świat bez ludzi chorych byłby światem uboższym o przeżycia ludzkiego współczucia, nieegoistycznej i heroicznej miłości. Zdaniem profesora Sienkiewicza lekarstwem dla ludzi cierpiących, na które nie ma recepty, jest spotkanie z drugim człowiekiem i ofiarowanie mu naszej empatii i miłości, ponieważ cierpienie duchowe i cierpienie osamotnienia jest często większe od cierpienia fizycznego. Współczesny człowiek potrzebuje miłości, zwłaszcza dotknięty chorobą i cierpieniem. Zapraszam do odwiedzania naszej strony internetowej, śledzenia nas w mediach społecznościowych oraz subskrypcji kanału YouTube.